Cześć, witam w kolejnym odcinku WoWa z Nephrennem. E, tym razem odwiedzimy sobie Tol Barad i zajmiemy się daily questami, które tutaj można wykonać. Zapraszam. Tak, dla tych, co nie wiedzą, jak się tutaj dostać, jestem zaraz w Stormwind i przez portal trzeba mieć osiemdziesiąty piąty level, oczywiście wchodzimy sobie do Tol Barad. I wiele osób mogłoby zapytać tak naprawdę, po co, po co robić teraz te daily questy. Tam są oczywiście nagrody za to, za te marki, które będzie można wymienić. Przede wszystkim to jest sprzęt, ale to wyszło razem z Kataklizmem, więc to jest trzy cztery sześć item level albo trzy pięć dziewięć, ale jest właśnie kilka rzeczy, które, które warto zdobyć nawet teraz, ja to na koniec pokażę. No ale już idziemy, że tak powiem, do sedna, czyli do tych samych daily questów.
You need
Tutaj mamy kilku N P C-ów, którzy dają te daily questy.
What can I do for you?
I teraz tak, w zależności od dnia tutaj są różne zestawy. Tych wszystkich questów jest naprawdę kilkadziesiąt. Codziennie mamy kilka dostępnych, no i jest nawet achievement za zrobienie wszystkich rodzajów tych questów, więc jeżeli ktoś bardzo chce, to po prostu trzeba codziennie tutaj zaglądać i szukać tych, których nam brakuje, a naprawdę jest ich dużo tutaj.
Go water. Hey there. Have a good greetings. See you around. Good day to you. See you.
Obszar też jest dość spory, więc, więc jest co robić. I teraz tak, włączymy sobie podgląd. Zacznijmy od tego. Czyli tutaj mamy taką małą wioskę, która się nazywa Rustburg Village. I mamy tutaj zabić mieszkańców jej konkretnie. No tutaj się troszkę, powiedzmy, że zbuntowali, no to musimy się nimi zająć. No najlepszą metodą jest oczywiście <laughs> śmierć, eliminacja. Czy tam eksterminacja, jak kto woli. Przeciwnicy tutaj nie są, nie są coś tam, nie wiem, wymagający, tak? To są mobki na osiemdziesiątym piątym levelu. Mają po kilkadziesiąt tysięcy H P, więc też to szybko schodzi. To jest w sumie bardzo przyjemnie, że te daily questy się robione są, no, powiedzmy, że dość ciekawe. No jest ich duża różnorodność. To nie jest tak, że codziennie robimy to samo. Naprawdę tych zestawów, tych różnych questów jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście mogły nam się jakieś powtarzać z dnia na dzień, ale to są pojedyncze. Jest ich naprawdę bardzo dużo różnych. Tutaj, żeby tak naprawdę mieć tego dość, no to trzeba to by, nie wiem, z tydzień porobić, żeby to wszystko mieć, że tak powiem, obcykane. Bardzo przyjemnie się również robi z tego powodu, że no tutaj oczywiście sobie zbieramy pieniądze. Nie jest to też jakieś tam wielkiej ilości, no ale trochę nazbieramy z potworów, trochę za, za misję, czyli łącznie no te kilkaset golda wpadnie do kieszeni. No i przy okazji najważniejsze, za każdą misję mamy tutaj tak zwane e, Tol Barad Commendation Mark. To są właśnie te takie marki, które potem możemy wymienić na nagrody. Nagrody pokażę na koniec, jakie są właśnie fajne, bo no tu jest jednak, e, jest jednak po co zbierać, zbierać te marki. No tutaj widzę, jak ktoś byłby, to jest dość dobrze wyczyszczone. To się troszkę cofniemy.
Nie ma ich za dużo. Musiał też, ktoś, też to ktoś robić chyba dzisiaj. Chwilkę przede mną. A, są kolejna jest krowa. To właśnie pytanie, tutaj wiele osób mi wysyłało na YouTubie te prywatne wiadomości, czy, czy mam jakieś tam postaci na hordzie i tak dalej. Właśnie dlatego hordy nie lubię. Taureni są ogólnie fajni, ale kobieta Tauren, no to, to jest krowa. To jest pierwszy mój cel, którego wyszukuję na Battlegroundach. Po prostu nie, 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 nie lubię tego. Dobra, zabijamy kolejnych, kolejnych tutaj wieśniaków, mieszkańców tej wioski. Aż ich będzie czternastu na liczniku. Tutaj właśnie e, widać, oni sobie łowią rybę i tu są też związane z tym misje tutaj, że trzeba będzie im podkradać te ryby, które już tutaj mają, e, no i temu podobne rzeczy. Naprawdę w, na tej całej dużej wyspie jest takich właśnie kilka obszarów i w każdym jest no, tych kilka, kilkanaście questów, które właśnie w zależności od dnia e, się losują, więc jest tutaj naprawdę co robić. O, tutaj mamy jeszcze jakiegoś łotrzyka się nam zaczaił. Zabijamy. No oczywiście oprócz tutaj pieniędzy, które zbieramy, są te jakieś tam embersilki, jakieś inne tego typu rzeczy. Jest tutaj również szansa bardzo mała, ale jest na epickie rzeczy różne. To jest akurat trzy pięć dziewięć, to też nie ma rewelacji. No ale kiedyś tutaj chodziłem, wypadł mi bodajże, bodajże to był hełm. Hełm albo rękawice klątwowe trzy pięć dziewięć. No to wtedy w tamtym czasie kosztowało około piętnastu do dwudziestu tysięcy, więc, więc to był zarobek. No teraz to, to nie będzie nic takiego, raczej, nie wiem, symboliczna wartość. No jako że z tych w sumie nowych dungeonów jest item level trzy siedem osiem, więc trzy pięć dziewięć teraz nikogo nie interesuje. No ale kiedyś to było coś. Dobra, mamy kolejnego jeszcze. Jeszcze trochę i będzie czternaście. Kolejny. O, i tu nam się czai za zakrętem jeszcze jeden. No dobra, giń. No i mamy czternaście, jedziemy do kolejnej misji. Tutaj też taki fajny będzie właśnie brzeg jakby morza. Tam też są e, różne ciekawe misje. Tu akurat będziemy musieli takich mm, marynarzy, którzy zamienili się w takie właśnie zombie, w takie kościotrupy, będziemy musieli go zabijać. Tu oprócz tego jest fajna jeszcze misja taka, że tutaj pod wodą musimy nurkować i e, wyławiać z tych takich jakby szczątków statków zapasy rumu, które zostały na przykład. Albo tutaj jeszcze taki pływa dość duży, fajny rekin. On się tank nazywa. On ma kilkaset tysięcy życia, więc jest e, no nie jest wcale taki łatwy.
I jego trzeba między innymi tutaj zabić. No akurat nam się to trafiło. Mówię, jest naprawdę tutaj tych, tych misji duża różnorodność, więc tutaj pod, pod tym względem jest bardzo ciekawie. Zabijamy tych szkieletorów. No i kolejny. Tu akurat sobie włączyłem żółwia. Żółwiem się bardzo fajnie chodzi. To jest taki typowy pet do tankowania, tak jak niedźwiedź. On oprócz tego typowego growla, którego ma praktycznie każdy pet, ma jeszcze właśnie Thunderstompa, no i ma taunta normalnego, więc dlatego on te ładnie potworki sobie trzyma, ja mogę sobie z daleka stać i je bić bez problemu. Właśnie Hunterem na przykład jest bardzo łatwo tego rekina zabić, tak? Robię sobie z directa na peta i on cały czas będzie go bił, ja to mogę peta leczyć. Mogę pet, pet, petom wrzucać te różne, tu akurat żółw ma tą swoją taką barierkę ochronną, która zmniejsza obrażenia o pięćdziesiąt procent, to też jest bardzo fajne. No Hunterem ogólnie do, dobrze się soluje jakieś takie mocniejsze potwory, chyba najłatwiej ze wszystkich klas. No ale też nie ma problemu, jeżeli komuś nie będzie tutaj za bardzo szło, można przecież to robić w dwie, trzy osoby, w kilka osób można robić. Też nie ma problemu, szybciej się robi i przyjemniej. Ja akurat Hunterem lubię takie, nie wiem, questowanie, że tak powiem, i czy tam właśnie robienie daily, lubię, lubię, lubię robić to po prostu samemu. Tak mi jest najwygodniej, najszybciej mi się wydaje. Dobra, i kolejna to jest tutaj ta twierdza. Tutaj też jest kilka różnych misji w tej twierdzy. Albo musimy zabić właśnie dowódcę tej twierdzy, albo jakiś tam zabić strażników. Tym razem naszym zadaniem jest, co tu mamy, Rusty Rifle, czyli musimy sobie pozbierać zardzewiałe e, bronie. Tutaj nie wiem dlaczego combat mam cały czas. Mogę się schować. Kamuflaż. Tutaj czasami takie są właśnie błędy w tym miejscu. Kiedyś pamiętam, ten szkielet mnie gonił właśnie i pod ziemią był, tylko głowa mu wystawała z ziemi i chyba coś podobnego w tym momencie było, bo nic mnie nie atakowało, a, a nie mogłem kamuflaża włączyć, bo chciałem tędy przejść, przeskradać się, nie zabijać ich, no ale e, no mówi się trudno. Bo z tych strażników jeszcze te, te rzeczy, których potrzebuję, te rzeczy nie wypadają, no ale zawsze jakieś tam pieniądze. Drobne na naprawę, jak to się mówi. No, cały czas miałem kombat. No, tu już kamuflaż włączyłem, ale to w sumie e, bez sensu, bo właśnie tych, tych strażników już tutaj muszę bić, bo z nich, z nich mogą właśnie te bronie już wypadać, które mam zbierać. O właśnie, i jest Rusty Rifle. Ale oprócz tego tutaj są jeszcze takie stojaki z bronią, na których nawet trzy sztuki mogą się trafić, więc to nam to znacznie przyspiesza zbieranie. No tu jest tego sporo naprawdę.
No i kolejny jakiś tam strażnik. Zabijamy dziada. O, i jest kolejny stojak na broń. Kolejne sztuki. Tutaj mamy jeszcze jeden, drugi. No jest tego naprawdę w tej twierdzy sporo. Więc to też nie ma, nie ma wcale problemu, nawet jeżeli tutaj więcej osób chodzi w tym samym czasie, co my robimy. Zresztą te, te, te stojaczki takie na broń też się szybko, że tak powiem, spawnują, pojawiają się nowe, więc tu też nie ma żadnego problemu. No tutaj chciałem się przeskradać, ale akurat jak się wyjmuje to broń, to i tak się pojawiamy, więc to nie ma zbytniego sensu.
Can't cast
Dobra, zabijamy tego przeciwnika. No i tu się jakaś jeszcze się przy, przypałętała.
I don't have a target.
Dobra, to mamy bronię. To jedziemy do kolejnej misji. A mamy tutaj co? Tutaj mamy... Mamy deski ukraść. Też jest taki fajny tutaj motyw. Eee, to jest taka jakby stocznia i tutaj statek budowany. I też jest kilka rodzajów misji. No akurat tutaj mamy te deski właśnie podkradać. Eee, a jest jeszcze coś takiego fajnego, tam jest taki jakby dowódca tej, tej całej tutaj gromady. Eee, to właśnie na niego jest wyrok, czyli jego trzeba unicestwić, zabić. I jest jeszcze jedna misja, która mi się bardzo podoba. Mianowicie tam są takie łódki z zaopatrzeniem przypływają, supply boats, a my sobie sterujemy wtedy takim działem i musimy te łódki zestrzeliwywać, jak one sobie płyną do portu. Bardzo fajna, fajna misja. Tutaj akurat miałem problem, nie mogłem sobie misji schować. Jeżeli mamy jakiś ogólnie problem, że coś nam nie działa w interfejsie odpowiednio, to jest właśnie taka komenda reload. No to jakiś addon mi to powoduje, nie wiem jaki, czasem właśnie, o, nie mogłem wyłączyć trackowania questu. Teraz już jest ok. Dobra, te, które zrobiłem, sobie pochowałem, żeby mi tutaj się nie świeciły nadaremno. I to jest właśnie ten Foreman Wilson. Na niego jest czasem misja, akurat dzisiaj nie, ale żeby mu się nie upiekło, to niech się wybiera na tamten świat. Dobra, i tak z tych tutaj właśnie e, pracowników, powiedzmy tej stoczni, będą właśnie te deski e, mogły wypaść, czyli tutaj będą jakieś tam ilości, a oprócz tego tutaj mamy też takie właśnie stosy tych desek, e, z których większa ilość może się ich trafić.
I can't do that.
Kolejny jakiś się przypałętał, nie wiadomo po co.
Dobra, giń. Masz deski, masz, super. No i kolejny. No i tak to w sumie jednego po drugim załatwiamy, żeby to sobie wszystko wyzbierać. O, mamy tutaj kilka desek z, z tego stosu. I kolejne widać, kolejne są przed nami. A, znowu ci. Tutaj może się cały czas tak kręcić, przeszkadzają. No dobrze, chociaż że deski dają, że nie są tylko <laughs> dla ozdoby, że tak powiem. E, dobra, bierzemy dechy. I kolejne drewno jeszcze jest. Super. Tutaj jest przy schodach. I chyba jedno mi się przed chwilą wydawało za zakrętem. Jak przekręcałem kamerę, jest. Dobrze. No, to zmierzamy już ku wyjściu. Tam po drodze coś jeszcze się trafi. O, znowu jedzie ten e, Foreman Wilson, no to <laughs> żeby mu się znowu nie upiekło. No to go zabiję. Zawsze tam jakieś pieniądze będą. Dobra. No i dechy jeszcze ostatnie.
It's too far away.
Mam nadzieję. Zgadza się. I jedziemy do kolejnej misji. Tym razem co będzie to Relentless Infantry. Czyli takie tutaj duchy wojowników, którzy kiedyś tutaj walczyli w bitwie. Tutaj będą właśnie zarówno ze, ze strony Alliance, czyli Sojuszu, jak i Hordy. No oczywiście, jako że ja gram w Alliance, to moim celem będą ci z Hordy, ale ci drudzy również mnie atakują, jak podejdę, więc żeby nie było tak różowo. No w końcu duchy to są, tak? Biją wszystkich i wszystko. No ale ze mną nie mają łatwo. No i to musimy takich kilku. Tutaj jeszcze jest taka fajna misja, gdzie trzeba zbierać takie części, właśnie to są takie machiny wojenne i trzeba zbierać ich części i dostajemy taką fajną wtedy takie urządzenie, którego jak używamy. Ono tam w zasięgu dookoła nas, nie, nie wiem, bodajże dziesięć czy piętnaście yardów pokazuje właśnie, gdzie te części mogły się pojawić. Bardzo fajne. Taki jakby wykrywacz ich. I one się wtedy podświetlają i możemy je zebrać. No akurat tym razem trafiło się, żeby tych tutaj piechurów podobijać, te duchy, żeby tutaj więcej nam nie błądziły po tym świecie.
I need a target.
Dobra, jeszcze. Wypatrujemy ostatniego. Dobra, jest. A oczywiście tamten musiał się przypałętać. Nie mógł stać spokojnie. Mała kara teraz.
Dobra, dawaj kasy, dziadu. Jest wszystko. I kolejna misja, tu mamy Tombstones. Czyli takie kamienie nagrobkowe, a naszym zadaniem będzie przepędzić takie Crazy Ghost, czyli te szalone, szalone duchy, które tutaj przy tych, przy tych grobach, że tak powiem sobie, yy, niespokojnie siedzą. Używamy na takim nagrobku, przywołujemy tego ducha. No i się pojawia właśnie. Tamten, powiedzmy, że dobry uszedł tam do nieba, a ten zły został na ziemi, a my go właśnie e, zabijamy. No i tak musimy zrobić z kilkoma nagrobkami. Przy okazji tutaj chodzą jakieś o właśnie kule, jakieś zombie, jakieś tam wilki i tym podobne sprawy. Żeby nie było łatwo. Tutaj też jest kilka jeszcze misji, z tego co kojarzę, e, jest taka, że trzeba kości zbierać e, z tych zombiaków, z tych zombie. Mm. I jeszcze jedna jest tutaj, jest taki właśnie wielki kościotrup, taki jakby dowódca, jakiś komander, coś tam, nie pamiętam jak się nazywał. I, i, i no trzeba go zabić, to był, był cel, żeby go zabić. Mówię, tutaj jest naprawdę tych, tych misji sporo, sporo, sporo różnych, jest różnorodność, więc naprawdę tutaj nie ma nudy. No i najważniejsze jest tak naprawdę nie tyle tutaj te pieniądze i te jakieś tam rzeczy, które zbieramy, tak naprawdę śmieci, ale to, co potem możemy sobie za te punkty zdobyć, czyli na co możemy je wymienić. No, kolejny duch. Pamiętam kiedyś jeszcze, jak to właśnie było, no rok temu już w sumie świeżo po wyjściu kataklizmu, no tutaj to samemu chodzić to było dość ciężko tak naprawdę. Tutaj dwie, trzy osoby trzeba było, jeszcze jak nam kilka się tych, tych e, potworków trafiło, no to było gorąco. Teraz widzę ogólnie jakoś mi się wydaje, że ich jest mniej. No i mniej ludzi też tu chodzi, więc znając życie pewnie spawn jest wolniejszy. Tak to zazwyczaj jest. No w sumie tutaj to mało kto teraz chodzi tak naprawdę, no bo no tak jak mówiłem wcześniej, e, te, te rzeczy już nie są jakieś takie zarewelacyjne. trzy pięć dziewięć to nie jest żadna rewelacja teraz.
Not ready yet. Can't cast that yet.
No ale sam fakt jest jednak wykonania tego to jest może dość satysfakcjonujący. Dobra. Kolejny nagrobek. No i kolejny duch. Niespokojna dusza kolejna. Dobra, kończ. Dość. No i jeszcze jakiś się znowu tutaj nie, nie trafił. Napatoczył. Dobra.
Jeszcze, jeszcze nagrobek jakiś. Trzeba by gdzieś tu go wyszukać. O. No te zombie mają takie szczęście, że zawsze pojawiają się w najgorszym momencie. Kiedy nie powinny. Ja to od razu i tych sprzątnę w sumie, co tam. Niech giną. Dobra. I widzę już ostatni nagrobek. Będzie po misji zaraz. No ten oczywiście też, a jakże. Hmm. Nie byłby sobą, gdyby nie podszedł teraz. Dobra. Gincie. Dobra, zebrane wszystko. No i teraz jedziemy e, oddać misję, tak wypełnić, odebrać nagrodę, czyli pieniądze. No mówię, no tutaj jakiejś tam wielkiej rewelacji nie ma, no ale zawsze to, no plus to, co zbierzemy i to, co dostaniemy za misję, no to dobre dwieście golda około, jeszcze więcej nawet, nie wiem, nie liczyłem nawet. No ale po kilkanaście golda za misję jest, więc to jest, to jest dobrze. I oprócz tego tych misji, które tutaj brałem, jest jeszcze tutaj druga część tej wyspy, tam gdzie toczy się bitwa o Tol Barad. I to jest tak, że jeżeli nasza frakcja wygra, czy to Alliance, czy Horda, to możemy tę misję tam wykonywać. I tam jest zestaw takich sześciu misji, trzy są, które są zawsze, je można wykonać tylko raz dziennie. I po wygranej bitwie losowo są kolejne trzy misje. Czyli tak naprawdę przy dobrym układzie, jeżeli bitwa była kilka razy dziennie i nasza frakcja wygrała i mieliśmy szczęście, że to się wylosowało, to tak naprawdę tam będzie dodatkowe dziewięć i trzy, dwanaście misji dodatkowe, czyli dodatkowe kilkanaście marków, czyli można sobie przyspieszyć. Tam warto zaglądać. Akurat teraz nie mogłem, bo, bo było hordy, ale no raz jest tych, raz jest tych, tak. Więc tutaj warto zaglądać. I oczywiście w zależności od tego, czy, czy ja, która frakcja to teraz przejęła, no to ta frakcja może tam e, robić ten raid Tol Barad. Tak, tam mamy w tym momencie trzech bossów. W każdym dodatku jeden nowy się pojawia, znaczy w każdym patchu. W tym momencie jest to tym końcowym jest Ali Zabal. No ale to już tam inna kwestia, też kiedyś pokażę.
Can I help you?
Dobra, teraz oddajemy misję, odbieramy nagrodę, czyli pieniądze i te marki.
Be careful. Greetings. See you later. King's honor, friend.
No, kolejna kasa, super.
Bless you. Hey there. Be careful.
I kolejna misja, kolejna, kolejna. Dawaj pieniądze.
Hello.
Dobra, i teraz tak pokażę wam właśnie co tutaj tak naprawdę, o właśnie, tu mamy te marki, na co możemy je wydać.
You need something?
Tutaj mamy takie, że tak powiem, duperelki, tak? Mamy, chociaż jest kompanion Mewa, jeżeli kogoś takie rzeczy interesują, ja na przykład zbieram kompaniony, więc lubię tego typu rzeczy, ale tu mamy dwa, dwa, dwie takie perełki. To są dwa mounty, tutaj jest właśnie mount jeden koń, Spectral Steed, i jest drugi smok, bardzo fajny. Ja tutaj wyjdę stąd, żeby wam pokazać, bo tutaj akurat na latających mountach nie można się poruszać, jak to wygląda. No i sami ocenicie, czy, czy warto to robić. Tak naprawdę długo się to nie zejdzie, a efekt jest bardzo, bardzo fajny. Dobra, to najpierw pokażę może tego konia, czyli tego mounta naziemnego, ground. O, to jest właśnie ten Spectral Steed. On jest taki fajny, jest taki półprzezroczysty, czyli właśnie jak przybliżę, to przez niego widać to, co jest tak jakby za nami. Dość, dość fajnie wygląda, wcale dużo ludzi go nie ma. E, no mówię, zwłaszcza teraz, że Tol Barad nie jest taki już wcale atrakcyjny, więc, więc to jest coś takiego unikalnego. No i również do achievementu się przyda, jeżeli ktoś zbiera mounty. Za to smok moim zdaniem jest jednym z piękniejszych w grze w tym momencie, naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajnie się prezentuje, fajną ma kolorystykę, to jest właśnie jeden z tych nowych kataklizmowych smoków. Są jeszcze jego inne wersje kolorystyczne, to tam w zależności e, za Glory of the Rider, Cataclysm Rider można dostać, czy tam też w jednym dungeonie się mm, trafia, jest szansa z takiego smoka. No ale wygląda bardzo fajnie, no na tym to już nie jest, że tak powiem, wstyd latać. E, no i to było na tyle, jeżeli chodzi o te questy w Tol Barad. Zapraszam do moich kolejnych filmików. Dziękuję za uwagę. Cześć!